Centrum konferencyjne UWM zaroiło się od gimnazjalistów. Tu bowiem specjalnie dla nich zorganizowano targi szkół ponadgimnazjalnych. Uczniowie liceów, techników i szkół zawodowych zachęcali swoich młodszych kolegów, aby wybrali właśnie ich szkołę. Grali, gotowali i włos jeżyli. Wszystko po to, by swoje szkoły pokazać z tej najbardziej atrakcyjnej strony. Tłumaczyli również, dlaczego sami wybrali właśnie tę, a nie inną placówkę edukacyjną.
Liceum to dla mnie takie przedłużenie gimnazjum, takie znów te przedmioty, biologia, chemia. A wiesz, technikum to było coś, co wiedziałem, jakieś zawodowe przedmioty, coś, co nie wiem, co ma jakąś przyszłość.
A zawodów z przyszłością w ofercie olsztyńskich szkół ponadgimnazjalnych nie brakuje. Każdy może znaleźć coś odpowiadającego zainteresowaniom i zdolnościom.
Moja mama miała drukarnię i jestem strasznie kreatywna po niej podobno i dlatego znalazłam ten jedyny profil i chciałam i jest naprawdę fajnie. Dużo się można nauczyć.
A jaki to jest profil dokładnie?
Technik organizacji reklamy.
Ci, którzy myślą o studiach, pewnie wybiorą liceum.
Wybrałam liceum, ponieważ mam zamiar iść na studia. Myślałam o dziennikarstwie albo o prawie. Przede wszystkim mam możliwość rozwoju, pogłębiania wiedzy. Wydaje mi się, że to jest dobra opcja dla ludzi, którzy chcą pójść na studia wyższe.
W liceum też można rozwijać swoje talenty, na przykład sportowe.
W szkole naszej funkcjonują od kilku lat już klasy sportowe o profilu piłki siatkowej. Współpracujemy z klubem sportowym AZS UWM Olsztyn. Dziewczyny należą do sekcji AKS OSW Olsztyn. Od tego roku powstała w naszej szkole siatkarski ośrodek szkolny. Jest to projekt ministerialny utworzony razem z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej.
Oferta olsztyńskich szkół ponadgimnazjalnych jest bogata, a wybór trudny. Targi edukacyjne zorganizowane zostały po to, by choć trochę gimnazjalistom ten wybór ułatwić.